Czy uważasz, że zapominanie jest po prostu czymś normalnym wraz z wiekiem? Ja też tak myślałam, aż odkryłam metodę trwającą zaledwie sześćdziesiąt sekund, dzięki której osoby starsze przypominają sobie rzeczy wyraźniej niż wielu młodych dorosłych. Nazywam się doktor Sofía Ramírez. Jestem neurologiem z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem w pomaganiu starszym dorosłym w utrzymaniu umysłu aktywnego, sprawnego i silnego, niezależnie od liczby przeżytych urodzin. Pewnie ci się to zdarzyło. Wchodzisz do pokoju i zapominasz po co, albo nie pamiętasz imienia kogoś, kogo znasz od lat. Może czujesz, że słowa są w twojej głowie, ale nie wychodzą wyraźnie. Nie jesteś sam. Codziennie słyszę takie historie w mojej praktyce. Przez długi czas myślałam, że te drobne zapomnienia są nieuniknione z wiekiem, aż zaczęłam zauważać coś innego. Widziałam osoby w wieku siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, a nawet dziewięćdziesięciu lat, które mają zaskakująco sprawną pamięć. Poruszają się pewnie, wyrażają jasno myśli i pamiętają szczegóły z dzieciństwa, jakby wydarzyły się wczoraj. Najbardziej imponujące jest to, że nie chodzi o cudowne leki ani kosztowne terapie. To bardzo prosta rutyna, która aktywuje obszary mózgu, które zwykle pozostają nieaktywne. Najlepsze jest to, że te ćwiczenia można wykonywać siedząc, bez wysiłku, ryzyka i specjalnego sprzętu. W tym wideo pokażę Ci pięć krótkich ćwiczeń, które aktywują najważniejsze funkcje mózgu: pamięć, koncentrację, równowagę i jasność umysłu. Jeśli obejrzysz do końca, nauczysz się, jak je połączyć w sekwencję, która zajmuje tylko minutę dziennie. Minutę, która może przywrócić lata sprawności umysłowej, ponieważ nigdy nie jest za późno, by obudzić mózg. Wielu ludzi myśli, że utrata pamięci następuje nagle, jakby pewnego dnia obudzili się i zauważyli, że nie pamiętają imion, dat czy codziennych zadań. W rzeczywistości pogorszenie funkcji umysłowych jest ciche i stopniowe, często niezauważalne, dopóki nie jest już zaawansowane. Wszystko zaczyna się od małych sygnałów. Trudno ci znaleźć słowa, zapominasz, po co wszedłeś do danego miejsca. Masz trudności z podążaniem za długimi rozmowami lub czujesz, że twój umysł nie jest tak szybki jak wcześniej. Czasami przypisujesz to stresowi, zmęczeniu lub brakowi snu, ale są to oznaki zmęczenia mózgu. Jeśli nie stymulujemy mózgu, niektóre jego obszary z czasem zaczynają się odłączać. Hipokamp, który kontroluje pamięć, staje się wolniejszy. Móżdżek, odpowiedzialny za koordynację i równowagę, traci sprawność, a krążenie mózgowe stopniowo się zmniejsza.
To jak roślina, która przestaje otrzymywać wodę. Nie umiera od razu, ale zaczyna więdnąć od środka. Dobrą wiadomością jest to, że podobnie jak roślina może znów zakwitnąć przy odpowiednim podlewaniu, mózg również może zostać reaktywowany przy stałej i celowej stymulacji. I nie mówimy tu o długich godzinach treningu czy skomplikowanych technikach. Wystarczy minuta dziennie. Pierwsze ćwiczenie polega na poruszaniu palcami u stóp. Może się wydawać dziwne, że coś tak prostego wpływa na pamięć, ale ma solidne podstawy naukowe. Palce stóp są bezpośrednio połączone z móżdżkiem, który odpowiada za równowagę, koordynację i funkcje poznawcze, takie jak uwaga. Świadome ich poruszanie aktywuje ścieżki neuronowe, które mogły być nieaktywne przez lata, jak włączanie zapomnianego przełącznika. Rezultaty są rzeczywiste i sprawdzone. Don Ramon Garcia, siedemdziesięciopięcioletni mężczyzna z Madrytu, przyszedł do mojej kliniki z trudnościami w chodzeniu i wchodzeniu po schodach. Unikał wychodzenia sam, bo bał się upadku. Jego nogi nie były słabe, ale mózg stracił połączenie z ciałem. Zaproponowałam mu proste ćwiczenie. Poruszanie palcami u stóp przez minutę dziennie. Na początku się śmiał i pytał, czy to naprawdę pomoże w pamięci, ale zgodził się spróbować. Pierwsze ćwiczenie polega na wygodnym siedzeniu na krześle i unoszeniu obu stóp, trzymając palce uniesione przez pięć sekund. Następnie opuszczasz stopy i naciskasz je na podłogę przez kolejne pięć sekund, po czym wykonujesz delikatny masaż końcami palców przez dziesięć sekund. Na koniec otwierasz i zamykasz palce przez kolejne dziesięć sekund. Całość zajmuje około trzydzieści sekund, a powtarzając dwukrotnie osiąga się minutę. Po piętnastu dniach praktykowania tego ruchu Don Ramon wrócił i powiedział: Pani doktor, teraz chodzę pewniej, nie potrzebuję się już tak bardzo podpierać. A co najdziwniejsze, czuję, że mój umysł jest jaśniejszy, jakby w środku było więcej światła. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Tokio potwierdziło te korzyści. Osoby starsze, które wykonywały to ćwiczenie przez trzy tygodnie, znacząco poprawiły równowagę, koordynację i pamięć w porównaniu z tymi, którzy go nie wykonywali. Nie potrzeba siłowni, specjalnego ubrania ani wysiłku fizycznego. Wystarczy kilka minut i twoje stopy, bo czasem aktywacja umysłowa zaczyna się od podłoża.
Drugie ćwiczenie skupia się na szyi, kluczowej strefie dla krążenia mózgowego. Gdy krew nie przepływa prawidłowo, tlen i składniki odżywcze nie docierają w wystarczającej ilości, co spowalnia umysł i wywołuje poczucie zamętu. Szyja działa jak most między ciałem a mózgiem. Jeśli jest napięta przez stres, złą postawę lub brak ruchu, przepływ krwi zostaje ograniczony, jak zgięty wąż. Do tego ćwiczenia usiądź prosto, rozluźnij ramiona. Powoli obracaj głowę w prawo, aż poczujesz komfort. Wróć do środka i powtórz w lewo. Następnie unieś wzrok ku niebu i utrzymaj kilka sekund, a na końcu delikatnie opuść brodę do klatki piersiowej. Całość zajmuje około trzydzieści sekund. Wykonując dwa razy dziennie, zapewnia to pełną minutę odnowionego krążenia, poprawiając jasność umysłu, koncentrację i sprawność w myśleniu oraz pamiętaniu. Choć jest to prosty ruch, wykonywany świadomie staje się potężnym narzędziem do odblokowania umysłu. Trzecie ćwiczenie koncentruje się na języku i na początku może wydawać się dziwne, ale jego efekty są poparte badaniami naukowymi i praktyką kliniczną. Świadome poruszanie językiem aktywuje obszary mózgu związane z mową, pamięcią werbalną i sprawnością umysłową. Dzieje się tak, ponieważ język jest pełen zakończeń nerwowych, bezpośrednio połączonych z mózgiem. Każdy świadomy ruch wysyła sygnały do obszarów odpowiedzialnych za mowę, rozumienie i pamięć, jakby wewnętrzny masaż, który budzi uśpione strefy. Aby to wykonać, usiądź prosto, z lekko otwartymi ustami. Wyciągnij język tak daleko, jak potrafisz i przytrzymaj kilka sekund. Potem przenieś go w stronę prawego policzka, a następnie w lewo. Naciśnij język na podniebienie przez kilka sekund, na przemian przyciskając i rozluźniając, a na końcu wykonaj okrężne ruchy językiem w jamie ustnej. Najpierw w jednym kierunku, potem w drugim. Całe ćwiczenie trwa około trzydzieści sekund, a jeśli powtórzysz je dwa razy, osiąga pełną minutę. Ten ruch jest szczególnie przydatny dla osób, które czują, że słowa uciekają im z głowy, zapominają imion lub ważnych szczegółów, albo mają pomysły w głowie, lecz nie potrafią ich wyrazić jasno. To nie mistyczny trik. To technika neurostymulacji, która poprawia artykulację, płynność myślenia i odzyskiwanie wspomnień. Najlepsze jest to, że można ją praktykować w dowolnym miejscu i czasie. Nie potrzebujesz żadnego sprzętu do tych ćwiczeń, wystarczy twoja uwaga i chęć aktywowania umysłu.
Czwarte ćwiczenie polega na masażu uszu. Prosty ruch o zaskakującym wpływie. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że uszy nie tylko pozwalają nam słyszeć, ale są również połączone z systemami istotnymi dla równowagi, orientacji i czujności ciała. Co więcej, mają bezpośrednie połączenie z pniem mózgu, centralną częścią mózgu, która reguluje naszą stabilność fizyczną i psychiczną. Odpowiednia stymulacja tego obszaru poprawia koordynację, zmniejsza zawroty głowy, wyostrza słuch i, co najciekawsze, klaruje umysł. Aby wykonać to ćwiczenie, usiądź wygodnie i chwyć obie uszy dłońmi. Delikatnie pociągnij je do góry i przytrzymaj kilka sekund. Potem powtórz ruch na boki, następnie w dół. Na końcu wykonaj małe, okrężne ruchy masujące wokół uszu. Już po trzydziestu sekundach można poczuć ciepło w tej okolicy. Twarz się rozluźnia, a umysł zaczyna się klarować. Powtarzanie dwa razy dziennie wzmacnia efekty, a choć wydaje się proste, badania pokazują, że poprawia funkcję układu przedsionkowego i słuchowego, kluczową w zapobieganiu upadkom i dezorientacji. Nawet jeśli nie masz objawów, praktykowanie go profilaktycznie wzmacnia komunikację między ciałem a mózgiem. Piąte ćwiczenie polega na połączeniu wszystkich wcześniejszych ruchów w jednominutową rutynę. Nie musisz wykonywać każdego ćwiczenia osobno. Możesz je połączyć w praktyczną i skuteczną sekwencję, która aktywuje kilka obszarów mózgu jednocześnie, wzmacniając połączenia, poprawiając krążenie i w pełni budząc umysł. Chcę podzielić się przypadkiem pani Carmen López, osiemdziesięcioletniej kobiety z Sewilli. Kiedy przyszła, jej pamięć była bardzo osłabiona. Mówiła powoli, chwiała się przy chodzeniu, miała trudności ze znajdowaniem słów i sztywność w szyi. Kiedy wyjaśniłam jej pięć ćwiczeń, wydawały się przytłaczające, ale gdy pokazałam, że można je wszystkie połączyć w jedną minutę, siedząc wygodnie i bez wysiłku, coś zmieniło się w jej wyrazie twarzy. Choć zaczęła z wątpliwościami, postanowiła spróbować. Siedząc, zaczęła od poruszania palcami u stóp, jednocześnie powoli obracając szyję w bok. Każdy drobny ruch aktywował obszary mózgu, które były nieaktywne, i stopniowo zaczęła odczuwać większą jasność umysłu, lepszą koordynację i sprawność. Ta rutyna pokazuje, że już minuta dziennie może reaktywować umysł i poprawić połączenie między ciałem a mózgiem w prosty sposób, bez specjalnego sprzętu czy wysiłku fizycznego.
Aby uzupełnić zintegrowaną rutynę, pani Carmen połączyła wszystkie ruchy w sposób płynny i skoordynowany. Otwierała i zamykała palce u stóp, poruszając szyją w górę i w dół. Wyciągała język, unosząc uszy do góry, poruszała językiem w bok, rozciągając uszy na boki, naciskała język na podniebienie, jednocześnie ciągnąc uszy w dół, a na końcu obracała język w ustach, masując uszy ruchami okrężnymi. Wszystko wykonywała spokojnie, bez pośpiechu, w ciągu zaledwie jednej minuty. Trzy tygodnie później wróciła, chodząc pewnie i mówiąc wyraźnie z uśmiechem, którego wcześniej nie pokazywała. Powiedziała: Pani doktor, nie uwierzy pani. Wczoraj przypomniałam sobie numer telefonu przyjaciółki, której nie widziałam od dwudziestu lat. To jest moc aktywacji całego mózgu naraz. Kiedy jest stymulowany kompleksowo, ciało reaguje, pamięć się rozjaśnia, a życie staje się jaśniejsze. Aby wzmocnić rezultaty, istnieją trzy proste, ale skuteczne sekrety. Pierwszy to wypicie szklanki wody przed rozpoczęciem ćwiczeń. Mózg składa się w osiemdziesięciu procentach z wody, a odpowiednie nawodnienie poprawia funkcjonowanie połączeń neuronowych, krążenie i intensyfikuje efekty ćwiczeń. Drugi sekret to głębokie oddychanie podczas ruchów, wdech przez nos i wydech przez usta, co aktywuje przywspółczulny układ nerwowy, zmniejsza niepokój i dotlenia mózg. Trzeci sekret to towarzyszenie rutynie przy ulubionej, delikatnej muzyce, pianino, gitara lub dźwięki natury, ponieważ muzyka aktywuje obszary mózgu związane z przyjemnością, motywacją i pamięcią, zamieniając tę minutę w moment pełnego dobrostanu. Są też trzy błędy, których należy unikać. Pierwszy to wykonywanie ćwiczeń zbyt szybko, jakby były kolejnym zadaniem. Powolność i koncentracja są kluczowe, by mózg w pełni wykorzystał rutynę. Drugi to forsowanie ciała do bólu. Ruchy powinny być łagodne i szanować ciało. Trzeci to brak regularności. Wyniki zależą od codziennego powtarzania, nawet tylko minuty, aby pamięć się wzmocniła, umysł się rozjaśnił, a ciało odzyskało równowagę. Dziś nauczyłeś się potężnej, prostej i dostępnej rutyny dla każdego, bez względu na wiek. Pięć ruchów aktywujących kluczowe obszary mózgu. Palce u stóp dla równowagi, szyja dla lepszego krążenia, język dla stymulacji mowy i pamięci, uszy dla pobudzenia koncentracji i stabilności oraz rutyna zintegrowana, która wzmacnia wszystkie efekty.
Być może już podczas wykonywania ćwiczeń poczułeś mrowienie w stopach, ulgę w szyi lub nagłą jasność myśli. To nie przypadek. Twoje ciało reaguje. Mózg mówi, tu jestem, wciąż mogę. Nie ma znaczenia, czy masz sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat czy więcej. Twój umysł wciąż żyje i może się odnawiać. Wystarczy, że postanowisz dać mu szansę i poświęcisz minutę dziennie. Nie potrzeba leków, skomplikowanych rutyn ani pustych obietnic. Tylko chęć rozpoczęcia i konsekwencja w kontynuowaniu. Jeśli dotarłeś aż tutaj, masz w rękach bardzo cenne narzędzie. Jeśli je zastosujesz, w kilka tygodni zauważysz różnicę. Poprawią się twoja energia, pewność siebie, sposób mówienia i chodzenia, a osoby wokół ciebie to również dostrzegą. Podziel się tą informacją z kimś, kto tego potrzebuje, z przyjacielem z niezmęczonym umysłem lub członkiem rodziny, który zapomina, gdzie zostawia rzeczy, bo wszyscy zasługujemy na starzenie się z jasnością i godnością. A jeśli zaczniesz dziś, wróć za trzy tygodnie i opowiedz o swoim doświadczeniu w komentarzach. Twoja historia może kogoś zainspirować. Dziękuję, że jesteś tutaj.